I teraz jeszcze może jednak tutaj stworzę taką drabinkę, bo jest to możliwe, że można tutaj taką drabinkę postawić i po prostu... No tak na wszelki wypadek ją tutaj zamieszczę. Nie jest to konieczne, raczej tak mi się zdaje, ale no na pewno zalecane. Tak, to jest pułapka, tak po prostu jakby tutaj taki duch, który was po prostu no osmrodzi tym swoim beknięciem i właśnie czujecie mdłości. Tu mamy kolejny prezent, kolejny duch. Jeszcze tu jakaś tabliczka, czy co? Jakaś reklama? Co to jest? Jakaś reklama w zamku, który już właściwie już się rujnuje? Nie wiem. Znasz to uczucie, kiedy wszystko jest jakby ble i nie możesz niczego jeść? Kiedy to się stanie, to odświeży cię świeża miętka. I w tym prezencie mamy... O wilku mowa, świeża miętka! Tak, świeża mięta was wyleczy z mdłości. Jak widzicie, Duster poczuł się lepiej i teraz znowu może on jeść spokojnie. Okej, teraz idziemy dalej przez te korytarze zamku Osohe. Teraz pójdę na lewo, bo tutaj widzimy, tak po pierwsze jest żaba, po drugie jest taki prezencik, w nim mamy kolejną miętę, fajnie. A tutaj na dole z kolei mamy jeszcze... Tak, mamy kolejne gorące źródełko. Że też się jeszcze zachowało, kurczę, w takich ruinach takie źródło gorące i całkiem fajnie. Dziwne, ale z kolei też fajne. Nie powiem. Okej, teraz pójdziemy na północ i tu będzie więcej duchów, czy może... A czy nie wiem, czy teraz słusznie tak zrobiłem, że wdałem się w walkę z tym duchem, czy nie. O, jest szesnastka. Oj, pomoc! O, tu widzicie właśnie, że duch jednak o pomoc zawołał po prostu tam jakiegoś innego swojego kompana. Ach. Znowu mi się kurczę kombo nie udało, bo tam po prostu tak znowu było takie załamanie bitu, taki scratch czy coś takiego. Znowu atak. No a ten duch, no również z łatwością padł. Doświadczenie i my już stąd idziemy. Najpierw może jednak pójdę, nie wiem gdzie mam pójść najpierw, może pójdę teraz tutaj, tylko też się uzdrowię, bo tu jest kolejny nowy przeciwnik i tu się może uzdrowię, może grzybem. Nie jestem aż tak ranny, żeby się czym innym tam uzdrawiać. Okej, ta walka może was trochę wykończyć. No chyba, że się nie wszyscy tutaj stawią, bo tam widzieliście w pokoju są... Znaczy, w tym pokoju jest jeden duch i są dwa te oto pajęczaki! Tak, pajęczaki! Wracają z Earthbound. Również z tymi wykrzyknikami po swojej nazwie.
I pajęczaki, no szczerze nie są jakieś groźne, takie groźne, one też są takimi raczej przeciwnikami, którzy są groźniejsi w grupie, a tacy raczej nie groźni w ogóle w pojedynkę, więc pajęczaki, no ogólnie nie bójcie się ich szczególnie. A co mają one atak siecią, które was może unieruchomić, mają też... A czy może nie... A czy... jakby to powiedzieć? A czy chodzi o to też, że co do pajęczaków, jeżeli chociaż jeden z nich zostanie na polu walki, to zawsze podczas tej walki, no może, a czy nie musi, ale może jakiś pająk z sufitu się do tej walki dołączyć, co może być naprawdę wkurzające. I teraz się po prostu, no jednak trochę tak modlę o to, żeby taki pajęczak, jakiś inny do tej walki się nie dołączył po prostu. O, tu w ogóle mi kombo nie poszło, bo zapomniałem tutaj, że tak rzeczywiście tak trochę powinienem tak pół bita później uderzyć. Tam pół bitu, pół bita, jakkolwiek się mówi. Kurczę, no ten kombos nie jest na pewno łatwy. To wam mogę na pewno powiedzieć. Samokąsanie. No przynajmniej już mamy ducha z głowy. Okej, już, o, właśnie był atak siecią i Duster, no, znowu uniknął. Dzięki Duster, kurczę, Duster tak wszystkiego unika dzisiaj, to jest świetne. No też takiego pajęczaka załatwicie raczej dwoma uderzeniami na tym levelu. Ja mam chyba teraz level 11, czy może 10, czy 11, coś koło tego. No tak, level 11. Okej, to mamy co? Mamy mleko! Jak było co mięso, to teraz co mleko! Dobra, nieważne, z tym już gdyby kurczę, nie wiadomo czym. Teraz się też dla pewności trochę uzdrowię chlebem. Tak to widzicie, jest drugi pajęczak. Pajęczak, przepraszam, bo znowu zapominam o tym wykrzykniku po jego nazwie. I z nim może zawalczę, może nie. No, może zawalczę. A tak mówię, bo tak mówię, jeżeli chociaż taki jeden pajęczak podczas walki będzie na polu tej walki po prostu, na polu bitwy, to zawsze jakiś jeszcze się pajęczak może do tej walki dołączyć. To nawet nie jest tak, że pajęczak woła o pomoc, po prostu tak pajęczaki się same dołączają, po prostu takie drobne ostrzeżenie. No, znowu Duster pięknie uniknął sieci. Tu jeszcze jeden jakiś prezencik, a w nim mamy mięso! Dobrze! Dobrze to naprawdę widzieć. Okej, kolejny nowy przeciwnik. Jak mówię, no tutaj jest dużo, naprawdę dużo przedstawiania. A ty się tak nie wypinaj może, co? Dobra, to jest Wielki Brat. Wielki Brat jest kompletnie niegroźny, jest on żadnym zagrożeniem. Co prawda on niby umie ataki psychiczne, jak właśnie na przykład ogień alfa, uzdrowienie alfa, albo też, jak pamiętam, zamrożenie beta, ale on ich nie użyje, on ich nie wykona, wy mu na to nie pozwolicie, on jest naprawdę łatwy.
No tutaj 5 uderzeń, ale jak mówię, taki wielki brat nie jest trudny. Jak mówię, niby ma ataki takie całkiem silne, ale po prostu, no jednak, no po prostu on ze swojego potencjału nie korzysta, bo też jego ataki, jeżeli już on zaatakuje, to po prostu, no ten atak mu się po prostu nie uda i to raczej zawsze tak jest. Oj dobra, level 12. O stare punkty 0 8, ofensywa 2, defensywa 1, inteligencja 1, szybkość o 1. Dobrze, więc tyle co do tego przeciwnika, to mamy jeszcze jednego. Oto człowiek beczka! I ten gość ma z kolei atak, jak pamiętam, atak aromatem, który was może uśpić, ale też nie jest to nic, no tak poza tym nic groźnego ten cały człowiek beczka, więc nie jest źle. Zresztą jak tak pamiętam, tak mniej więcej Juga Conroy powiedział w swoim Let's Playu właśnie z Mother 3, że taki pomysł na tego, na bossa do Megamena, Barrelman, wiecie. No i tak, prezent to też ci cali panowie beczki mogą po sobie zostawić chleb, jest na to całkiem duża szansa. A też bracia mogą po sobie, ci wielcy bracia mogą też po sobie z kolei zostawić orzechowe ciastko. To będzie kolejny, czy może coś od niego zdobędę, czy nie? No, teraz z kolei 4 uderzenia, jak mówię. No, on też w terenie będzie od was uciekał i też raczej, no, atak od tyłu przeciwko niemu jest raczej pewny, więc o niego się naprawdę w ogóle nie powinniście bać. Tu jeszcze znowu jakaś beczka. O, 11. O, i to jest ten atak, jest to ten atak aromatem i akurat mnie uśpił. Duster tego już nie uniknął niestety. Bo tak jak mówię, po prostu jak można uniknąć zapachu? To jest, nie wiem. O, a skoro Duster się obudził. No, trochę tutaj byłem ranny, ale zatrzymamy się. Mamy całkiem dużo, no, tam żarcia, które nam się, uwierzcie, jak mówię, naprawdę przyda. O, ma nas pełny plecak, wow! Tego się kompletnie szczerze nie spodziewałem, żebym takie coś tutaj miał. I czego by się pozbyć? Czy w ogóle mam się czegoś pozbywać? To jest dobre pytanie. A, wiecie, może jednak to ciastko wyrzucę, bo w końcu chleb jest lepszy od ciastka. Okej, teraz te chlebki zjem. Tu też możemy przejść tutaj na dół, to będzie więcej tych wielkich, tych całych braciszków. Tu mamy co? Jakiś taniec? Jakiś taniec? Więcej tańca? O, to była... Niechcący, żebym tutaj wszedł w tego z kolei tutaj brata.
Tylko kurczę, tracę czas na takich jak kurczę on. No, nawet ciastka po sobie kurczę skąpiec nie zostawi. Drań jeden. I co tu mamy? Jakiś... Co tu mamy? Za tej ściany słychać odgłos wijącego wiatru. Jakim sposobem? Co tam może być? No, tego się oczywiście teraz nie przekonamy. I gra nam tego też tak, no, bezpośrednio na pewno nie powie. Okej, idziemy teraz znowu na górę, do tej całej kuchni i może uniknę tej walki, czy mi się... Nie uda mi się jej uniknąć, jak mówię, ta walka, no możecie w niej być całkiem, no, solidnie ranni, jak mówię, kurczę, nie wiem, dzisiaj jakoś się, tak, nie wiem, nie umiem mówić po prostu, nie wiem. Wszyscy mają tylko ataki fizyczne póki co, które wykonują, więc nie jest źle. Przynajmniej, no, póki co. No na pewno się będzie łatwiej walczyło z tą muzyką ducha w tle niż muzyką tych właśnie pajęczaków. O, tu widzicie, jedno uderzenie już taki pajęczak po prostu leży. No widzicie teraz, kiedy mamy wyższy level, to pajęczaki nie są dla nas też raczej żadnym zagrożeniem. Jak mówię, z nimi gorzej, kiedy są w grupie, ale tak w pojedynkę i też jeżeli nie ma ich zbyt dużo, to nie jest źle, na pewno nie jest źle. Sytuacja nie jest tragiczna. O, to kolejny duch. A dobra, będzie chciał, to z nim sobie też kurczę zawalczymy. Czekajcie, ile mam jeszcze zdrowia, tak się upewnię? A, 78, kurczę, wypadałoby teraz się trochę tak chlebem uzdrowić. No też jest to całe źródło tam gorące pod zamkiem, do którego może tam za chwilkę zerknę. Okej, tu mam jakieś duchy. Hej, a one nie chcą walczyć. Przyjazne? Tak, Kacpry przyjazne duszki. Naprawdę lubię wężowego, znaczy liniowego węża. Jest w nim coś czarującego. Jak jego długość, albo jego szczęka. Okej, mamy reklamę tego całego węża. Do czego on służy? Jakiś liniowy wąż? O co chodzi? Co wybrać? Co wybrać? Nie mogę się zdecydować. Okej, może ty nam powiesz, kim jesteś i co te rzeczy robią przed tobą. Hej, tutaj osóbko, co powiesz na liniowego węża? Jest dzisiaj w tych czasach naprawdę popularny. Jest jego dobre zwierzątko domowe. Może nawet zmienić się w linę, albo coś takiego. A może go winąć wokół kapelusza, coś takiego, kurczę. On jest na pewno bardzo poręczny i na pewno jest to bardzo ciężko pracujący wąż. O tak, panie! Tak wszyscy tego węża wychwalają, więc może mi też się przyda? Tak, wiem, wiem, jest przydatny. I tak, to widzicie, ten duch w zamian za węża chce eklerkę, którą od tamtego nieprzyjaznego ducha zdobyliśmy z kolei. I tu właśnie tak przy tych duchach taka eklerka służy jako, no taki powiemy, środek płatniczy. I tu właśnie dojdzie do wymiany pomiędzy mną a tym duchem. On weźmie eklerkę, ja wezmę z kolei węża.
Okej, mamy węża, tak, to jest w ogóle taki kluczowy przedmiot, więc jego musicie kupić, tak się składa. Wąż jest tutaj obowiązkowy, żeby go mieć w tej grze. Dzięki! Chyba obaj, no już, nie wiem, jak to przetłumaczyć. Przechowuj go do końca swojego życia. Kihihi! O, wiem, o co chodzi z tym do końca swojego życia, Jezu. Bo wiecie, duch do końca swojego życia, Jezu! Co żarciki, kurczę, wymyślili. Okej, mamy miętkę, ale już chyba nie mam eklerek więcej. Jedna taka mięta kosztuje jedną eklerkę. Mamy też z prawej suszone mięso, które kosztuje, jak pamiętam, dwie, no z kolei dwie eklerki. Jeszcze zobaczę, czy mam eklerki już, czy nie. Tak, już mi się chyba wszystkie skończyły. Więc teraz muszę się uzdrowić, jak mówię, najlepiej byłoby, gdybym się uzdrowił tutaj w tym oto gorącym źródełku. I w sumie nawet nie wiem, czy może na tym dzisiaj tego Let's Playa nie skończę, bo też tak się tak trochę ciągnie, jak mówię, no w zamku Osohe trochę tego tam czasu spędzimy, więc myślę, że jednak teraz może tutaj skończę ten Let's Play. No i co tu więcej mówić? Po prostu zapraszam na więcej części mojego Zagrajmy w Mother 3. CDDZeo. Na razie, cześć!